Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Księże Infułacie, panie burmistrzu, szanowni państwo. Przed nami kolejny piękny czas Świąt Bożego Narodzenia, czas radości, spotkania z bliskimi, odpoczynku, a przede wszystkim przebaczenia i miłości. Święty Jan Paweł II mówił: ponieważ Betlejem zawsze jest Boże Narodzenie, w sercach chrześcijan każdy dzień jest Bożym Narodzeniem. Życzę, aby Boże Narodzenie było w sercach każdego z nas, nie tylko w święta, ale i w codziennym życiu. Niech betlejemskie orędzie miłości i pojednania dotrze do Państwa domów, rodzin i napełni serca radością i nadzieją na lepsze jutro.
Z okazji nadchodzących świąt Narodzenia Pańskiego w imieniu samorządu powiatu pułtuskiego pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, radosnych dni, wypełnionych ciepłem rodzinnego ogniska, gdzie każdy smutek idzie w zapomnienie, a szczęście jest stałym gościem. Niech przeżywana na nowo tajemnica Narodzenia Chrystusa będzie źródłem radości, mocy i pokoju, a Boże Dziecię, którego narodzenie w trakcie tych świąt wspominamy, przyniesie nam i naszym rodzinom dostatek i pomoże odsunąć codzienne troski. Niech ten czas umocni w nas wiarę w siebie, drugiego człowieka oraz doda odwagi do realizacji zawodowych i osobistych planów w nadchodzącym 2023 roku. Życzę wszystkim, aby nowy rok obfitował w dobre pomysły, zrozumienie oraz serdeczną współpracę, która przyczyni się do budowania naszej lokalnej małej ojczyzny. Radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Dzień bardzo ciepły, choć grudniowy. Jest taki dzień, w którym milkną wszelkie spory. Ten dzień znamy wszyscy od kołyski. Tak mniej więcej brzmią słowa współczesnej kolędy w wykonaniu Czerwonych Gitar, które tak pięknie opisują Wigilię. Wigilię, którą za kilka dni będziemy obchodzili. Wigilię Świętej Nocy w oczekiwaniu na narodzenie Zbawiciela, Syna Bożego. Ale dzisiaj świętujemy tu, na naszym rynku, w centrum miasta, po przerwie spowodowanej pandemią. Jest mi niezmiernie miło wszystkich Państwa powitać, zaprosić do wspólnego podzielenia się opłatkiem, do złożenia sobie nawzajem życzeń. Mamy piękną zimę, jest lekki mrozek, mamy śnieg, którego dawno nie było, mamy piękne dekoracje przygotowane wspólnie przez samorząd powiatu i samorząd gminy, mini miasteczko i mamy was, kochani mieszkańcy Pułtuska, goście, którzy przybyliście, żeby wspólnie z nami świętować. Czegoż zatem mogę Państwu życzyć? Myślę, że przede wszystkim radości i nadziei z nadchodzących świąt. W ostatnim czasie życie nas nie rozpieszcza. Ledwo uporaliśmy się z pandemią. Od lutego za naszą wschodnią granicą trwa okrutna wojna.
Mamy gości, mamy obywateli Ukrainy w naszym mieście, których z całych sił wspomagamy. Przed nami widmo inflacji, kryzysu ekonomicznego, ale to wszystko jest do pokonania. Pokonamy to wtedy, kiedy będziemy wzajemnie dla siebie życzliwi, kiedy będziemy się wspierali, kiedy będziemy czerpać radość i nadzieję z nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.